Alarm nad Polską, granica pod obserwacją, wojsko w pełnej gotowości. Co wydarzyło się w nocy i czy możemy spać spokojnie? Polityczny triumf roku. Kto podbił scenę w Polsce? Jakie zmiany czekają nas w nadchodzącym? Niebezpieczna dywersja, brak fragmentu, służby alarmują, przypadek czy celowy sabotaż. Każda minuta jest na wagę życia. Bogactwa polskiej ziemi ujawnione. Złoża ropy, gazu i metali rzadkich mogą zmienić gospodarkę kraju. Kto zyska, a kto straci na odkryciach? O tym wszystkim i nie tylko w nowym wydaniu wiadomości na kanale 24 Polska. Dziękujemy za wszystkie lajki i komentarze. A teraz najważniejsze, zasubskrybuj nasz kanał, bo skoro nas włączyliście, to znaczy, że ważne jest dla Państwa to, co dzieje się w Polsce i na świecie. Dołącz do nas i rozwijajmy się razem. Poranek w Polsce zaczął się alarmem w powietrzu. Dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych przekazało komunikat, który natychmiast przyciągnął uwagę wszystkich służb. Nad granicami pojawiło się lotnictwo dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej. Maszyny, które atakowały Ukrainę, znalazły się niebezpiecznie blisko polskiej przestrzeni powietrznej. Wojsko natychmiast reaguje, a myśliwce poderwano w powietrze. Naziemne systemy obrony powietrznej osiągnęły stan gotowości, a podległe jednostki monitorują każdy ruch potencjalnego agresora. Dowództwo podkreśla, że działania mają charakter prewencyjny, ale każdy moment jest śledzony z najwyższą uwagą. W związku z tym konieczne było podjęcie decyzji, która dotyka tysięcy pasażerów. Polska Agencja Żeglugi Powietrznej poinformowała, że lotniska w Rzeszowie i Lublinie czasowo wstrzymały operacje lotnicze. Powód? Zapewnienie swobody operowania myśliwcom i innym jednostkom wojskowym w powietrzu. Tymczasem za wschodnią granicą Kijów i obwód kijowski przeżyli noc pełną strachu. Rosja rozpoczęła atak, eksplozja wstrząsnęła stolicą, zniszczeniu uległy budynki, alarm przeciwlotniczy objął całe terytorium Ukrainy. Jeszcze rok temu był dla wielu anonimowy. Dziś ma za sobą pozycję, której w polskiej polityce nic nie daje tak szybko jak Pałac Prezydencki. Zdaniem Łukasza Pawłowskiego, szefa Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, polityczny zwycięzca mijającego roku jest jeden – Karol Nawrocki. W gościu wydarzeń Pawłowski nie miał wątpliwości. Nawrocki wygrał nie tylko wybory prezydenckie, pokonując Rafała Trzaskowskiego, ale też cały polityczny rok.
Przypomnijmy sobie, że jeszcze rok temu o tej porze niewielu z nas wiedziało, kim Karol Nawrocki jest, a dzisiaj jest pierwszym obywatelem, zdobył ponad 10 milionów głosów, jest najpopularniejszym dzisiaj obecnie politykiem. Więc bez względu jest zwycięzcą tego roku i też takim przykładem, że jednak Polacy szukają pewnej nowości, nowości w polityce, nowych twarzy, nowych nazwisk. Tak jak mówię, rok temu jeszcze nie wiedzieliśmy, kim Karol Nawrocki jest, a dzisiaj jest jednym z najważniejszych polityków. Więc to jest na pewno jego rok.
Ten efekt, jak zauważa Pawłowski, ma jednak drugie dno. Popularność prezydenta to w dużej mierze siła samego urzędu. Historia pokazuje, że głowa państwa niemal zawsze cieszy się najwyższym zaufaniem.
Niezależnie od nazwiska. Prezydent pojawia się punktowo, reprezentuje, nie musi codziennie przyjmować niepopularnych decyzji. To robi rząd i to on zbiera polityczne koszty. Ale gdy jeden rok ma swojego wygranego, kolejny może przynieść nowego gracza na pierwszej linii sporu. Pawłowski wskazuje na Grzegorza Brauna. Jego zdaniem to właśnie on może stać się osią przyszłorocznej kampanii. Niekoniecznie jako przyszły premier, ale jako skuteczny mobilizator emocji. Scenariusz prosty i brutalny. Albo dalsze rządy Donalda Tuska, albo wizja władzy z Braunem, Kaczyńskim i Mentzenem w tle. Sondaże już teraz pokazują ponad 11% poparcia dla ugrupowania Brauna, a to zdaniem szefa Ogólnopolskiej Grupy Badawczej dopiero początek. Realny jest poziom 15%. Jeśli te prognozy się sprawdzą, przyszły rok może nie należeć do spokojnych. Nawrocki domyka swój triumf, a pod spodem narasta fala, która będzie chciała wywrócić stolik. Piątkowe popołudnie w województwie śląskim zmieniło się w scenę alarmu kolejowego. Funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei, patrolując trasę Sławięcice-Rudziniec, natrafili na coś, co mogło skończyć się tragedią – brak fragmentu szyny kolejowej. Na miejscu natychmiast ruszyły służby: Policja, Centralne Biuro Śledcze, Policja, a także Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wszystkie ręce na pokład. W takich sytuacjach liczy się każda minuta. Pociągi wstrzymane, tory zabezpieczone, a eksperci PKP rozpoczęli oględziny.
Na linii kolejowej numer 137 relacji Sławięcice Rudziniec ujawnili brak fragmentu szyny kolejowej. Obecni na miejscu w trakcie oględzin specjaliści PKP wstępnie orzekli, że uszkodzenie mogło powstać wskutek bardzo niskiej temperatury powietrza.
Jednak policja podkreśla, każde tego typu zdarzenie traktowane jest jako potencjalne zagrożenie życia i zdrowia ludzi. Procedury bezpieczeństwa muszą być realizowane w pełnym zakresie. Jeszcze zanim usiedli przy jednym stole, Donald Trump ustawił ramy rozmowy twardo i bez niedomówień. Nie ma nic, dopóki ja tego nie zatwierdzę. Zobaczymy więc, co ma, powiedział prezydent USA o Włodzimierze Zełenskim, zapowiadając ich spotkanie w najbliższą niedzielę na Florydzie. To ma być rozmowa o najcięższym kalibrze, plan pokojowy z Rosją, gwarancja bezpieczeństwa dla Ukrainy i realne sposoby wywarcia presji na Kreml. Trump w rozmowie z Politico dorzucił przy tym swoją charakterystyczną nutę pewności siebie. Myślę, że wszystko pójdzie dobrze z Putinem, stwierdził i dał do zrozumienia, że kontakt z rosyjskim przywódcą jest tylko kwestią czasu. Zełenski potwierdził spotkanie już wcześniej. Po stronie ukraińskiej lista tematów jest długa. Projekt porozumienia pokojowego, bezpieczeństwo po ewentualnym zawieszeniu broni, presja na Moskwę, ale też sprawy szczegółowe, przyszłość Donbasu i los zaporowskiej elektrowni jądrowej pozostającej pod rosyjską kontrolą. W tle pojawia się kolejny wątek. Trump zapowiedział, że w ten sam weekend na Florydzie ma przylecieć również premier Izraela. Według amerykańskich mediów rozmowy mają dotyczyć rosnącego zagrożenia ze strony Iranu. Dyplomatyczny maraton zapowiada się więc wyjątkowo gęsto. Tymczasem Zełenski gra kartą, która jeszcze niedawno wydawała się nie do ruszenia. Zapowiedział gotowość do referendum nad planem pokojowym.
Ale pod jednym warunkiem. Rosja musi zgodzić się na 60-dniowe zawieszenie broni. Kilka dni temu prezydent Ukrainy ujawnił szczegóły nowej, 20-punktowej propozycji planu pokojowego przygotowanego przez USA. Dokument zakłada potwierdzenie suwerenności Ukrainy, zamrożenie walk na obecnych liniach frontu, szeroki pakiet odbudowy, zacieśnienie relacji handlowych z USA oraz przeprowadzenie wyborów możliwie szybko po zakończeniu wojny. Niedzielne spotkanie z Zełenskim może być jednym z tych momentów, po których sytuacja albo zacznie się realnie zmieniać, albo ugrzęźnie jeszcze głębiej. Jedno jest pewne, Trump już teraz daje do zrozumienia, kto w tej układance uważa się za decydenta. Noc, dyskoteka na prowincji i nagle wszystko się urywa. Przed jednym z lokali miejscowości w Nory Wiechy na Podlasiu leży 18-latek z poważnymi obrażeniami głowy. Ktoś dzwoni po pomoc, sygnały rozcinają ciszę, ale na ratunek jest już za późno. Zgłoszenie do policji wpłynęło w nocy z czwartku na piątek. Na miejscu pojawili się funkcjonariusze ratownicy medyczni. Mimo podjęcia akcji reanimacyjnej życie młodego mężczyzny nie udało się uratować, potwierdził rzecznik podlaskiej policji Tomasz Krupa. Sprawa natychmiast trafiła do kryminalnych. W związku ze śmiercią 18-latka policja zatrzymała dwie osoby. Trafiły do policyjnego aresztu, gdzie trwają dalsze czynności. Na tym etapie służby milczą. Policja nie podaje, co dokładnie wydarzyło się przed dyskoteką, ani jaki był udział zatrzymanych. Wiadomo tylko jedno. Nocna zabawa zakończyła się tragedią, a odpowiedź na kluczowe pytanie mają przynieść dopiero kolejne godziny śledztwa. Polska ziemia skrywa tajemnice, które mogłyby zmienić gospodarkę i bezpieczeństwo energetyczne na dekady. W tym roku świat obiegła wiadomość o miliardach metrów sześciennych gazu i milionach ton ropy odkrytych w wybrzeży Bałtyku. To jednak dopiero wierzchołek góry lodowej tego, co kryje polska ziemia, mówi profesor Adam Piestrzyński z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Pod koniec lipca spółka Central European Petroleum ogłosiła, że odkryła złoża ropy i gazu pod Bałtykiem w rejonie Wolin East. Eksperci podkreślają, że nie uczyni to Polskę kolejnym Kuwejtem, ale może znacząco wzmocnić bezpieczeństwo energetyczne. Profesor patrzy na te odkrycia z nadzieją. Geolog przypomina, że Ziemia kryje również rzadkie pierwiastki poszukiwane na całym świecie. Na Suwalszczyźnie znajduje się złoże Tajno, bogate o tytan, wanad, żelazo i inne metale ziem rzadkich. Te pierwiastki są niezbędne do produkcji elektroniki, pojazdów elektrycznych, a nawet komponentów w przemyśle kosmicznym. Polska nie tylko gazem i ropą stoi. Kraj jest jednym z największych producentów srebra na świecie, ustępując tylko Meksykowi, Chinom i Peru. Kombinat na Dolnym Śląsku wydobywa miedź, a przy okazji odzyskuje ponad 1000 ton srebra rocznie oraz setki ton złota. To tak zwane górnictwo ukryte, bogactwa wydobywane przy okazji głównego surowca. Według danych Państwowego Instytutu Geologicznego w Polsce udokumentowano ponad 300 złóż gazu ziemnego o łącznej pojemności blisko 142 miliardy metrów sześciennych. Równie imponujące są złoża uranu w Sudetach i na Mierzei Wiślanej.
5 minut. Tyle wystarczyło, by nad Amazonką doszło do tragedii, której nie da się cofnąć. W brazylijskim stanie Amazonas zginęła dwuletnia dziewczynka zaatakowana przez piranie. Do dramatu doszło w mieście Coari, położonym bezpośrednio nad Amazonką. Jak ustaliła lokalna policja, dziecko zostało na krótką chwilę bez opieki. Dziewczynka podeszła do rzeki i spadła z drewnianego pomostu prosto do wody. Tam natychmiast zaatakowały ją drapieżne ryby. Dwulatka doznała bardzo poważnych ran szyi. Została przewieziona do szpitala, jednak lekarze nie byli w stanie jej uratować. Obrażenia okazały się śmiertelne. Zaledwie 2 miesiące wcześniej, w położonym nad Amazonką mieście, piranie zaatakowały ludzi w rzecznym kąpielisku. Wówczas rannych zostało 7 osób. Amazonka wygląda spokojnie tylko z brzegu. Wystarczy moment nieuwagi, by spotkanie z rzeką zamieniło się w śmiertelne zagrożenie. To były wszystkie wiadomości na dzisiaj. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Bądźcie na bieżąco. Zasubskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości. Do zobaczenia.